Hej, cześć! Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek z renowacji. Zajmę się dzisiaj odnowieniem właśnie tej starej lampy, o której mówiłem Wam już w jednym z moich poprzednich odcinków. Jest to stara lampa figuralna. Wydaje mi się, że z początku XX wieku albo być może z końca XIX wieku. Tutaj widać, że była kiedyś pokryta farbą w odcieniu starego złota. Właściwie nic po tej farbie już nie zostało. Zostało jakieś tam drobne elementy tej farby, resztki, które będę chciał zdjąć i położyć nową farbę. Oglądając właśnie ten egzemplarz, zauważyłem, że zbiornik tej lampy jest krzywo zainstalowany na tej podstawie. Ktoś kiedyś tam wiele lat temu krzywo go po prostu wkleił i stawiając tą lampę i się jej przyglądając, widać, że cały ten zbiornik względem tej podstawy jest krzywo. Ja postaram się usunąć go. On jest tak dość mocno wklejony. Usunąć go z tej podstawy, no i przystąpić do renowacji pozostałej części. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja usuwam szkło wklejone w stary kit, bo to wygląda, że jest to kit albo jakaś glinka, podgrzewając tą końcówkę. A robię to przy pomocy palnika. Oczywiście trzeba zachować dużą ostrożność, żeby nam ten zbiorniczek nie pękł, jeżeli go za mocno przegrzejemy. Ale bardzo ładnie później te warstwy się oddzielają. To szkło bardzo dobrze odkleja się od tej glinki i w jakiś tam delikatny sposób na pewno uda się to usunąć. Więc spróbujemy troszeczkę to podgrzać i zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Oczywiście palnik ustawię na taki bardzo mały płomień. Troszeczkę go tutaj podgrzejemy. O, w ten sposób. O. Jest już trochę ciepły. Teraz delikatnie spróbuję go usunąć. O, jak się ładnie odkleił. O, widać, że jest to jakaś forma glinki albo kitu. Trudno mi to określić, na co to kiedyś było wklejane, ale jest to chyba jakaś forma kitu. Takiego jak kiedyś klejono szyby do starych ram okiennych. Właściwie mamy to usunięte. Tutaj ten zbiornik pozostanie nam tylko oczyścić.
I przygotować do nalania świeżej nafty. Tą starą glinkę bardzo łatwo będzie można wydłubać i wykruszyć. Bardzo prosto to nam wychodzi, bo ona jest dość miękka. Tu jest taki mosiężny pierścionek to zainstalowany. O, on jest dość miękki. O, ale go oczyściłem. Prawdopodobnie on też jest wkręcany w to podstawę, ale zaraz zobaczymy. Do usunięcia pozostałej części farby użyję, tak jak poprzednio, preparatu chemicznego. On ładnie rozpuści nam te pozostałe części farby, bo nie chciałbym tu szczotką mocno szorować, żeby po prostu nie uszkodzić powierzchni tego cynkowego odlewu. O, widać, że preparat bardzo ładnie podziałał na resztę tej farby. Wystarczy teraz przy pomocy szmatki usunąć tą starą farbę. Preparat ten ma takie właściwości jeszcze, że ładnie usunie nam brud, stary, stary brud z powierzchni, którą chcemy od nowa zalakierować. Bardzo ładnie schodzi. Jeżeli coś tam zostanie nam jeszcze, to najwyżej poprawimy i położymy jeszcze raz warstwę preparatu.
I tak oto oczyszczony element starej lampy. Pozostaje tylko polakierować, nałożyć nową farbę. Jeszcze wyczyszczę tylko tutaj ten mosiężny pierścionek, w który był wklejony zbiornik do nafty. A zrobię to watą stalową. Zresztą wszystkie elementy mosiężne zawsze czyszczę watą stalową. One dają bardzo fajny efekt i idzie usunąć brud czy jakąś starą patynę, ale czasami to patynę warto zostawić, jest zwłaszcza przy starych mosiężnych elementach. Nadają one też charakterystycznego uroku starym, starym przedmiotom. Ale tutaj przy tej lampie to ładnie można to wyczyścić i przygotować do lakierowania. Zobaczcie, jaki ładny połysk uzyskuje mosiądz tutaj. O. I bardzo ładnie wygląda ta podstawka do lampy. O. A ja teraz wezmę, wkleję to równo w tą podstawkę, tak żeby ta lampka była, ops, i się narobiło, była równa. Tutaj ten mosiężny pierścionek również przetrę bardzo drobniutką watą stalową. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda, jakiego to nabiera pięknego, pięknego połysku. O. I taka lampka już jest gotowa do ostatecznego wykończenia. Mam już również do niej palniczek, również stary, który udało mi się zakupić całkiem przypadkowo na jednym z targów staroci. Też wyczyszczę go, żeby miał połysk. No zobaczymy, na ile się da to zrobić, bo tutaj jest dość duża warstwa patyny, a jak nie, to zostawię go właśnie w takim stanie.
Jakim jest teraz. Idealnie mi pasuje do tego gwintu i następny element lampy jest już dołożony, ale to zrobimy później. Tak przygotowany element jest gotowy do lakierowania, ale o lakierowaniu opowiem Wam w następnym odcinku. Oczywiście na koniec tego odcinka zapraszam Was do obejrzenia kolejnego krótkiego fotoreportażu, który przedstawiać będzie inny przedmiot przeze mnie odnowiony. W jakim stanie był pierwotnie i jaki stan udało mi się uzyskać, zobaczycie sami. Hej, cześć, trzymajcie się.